Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten szczególny dla nas wieczór. Chcielibyśmy z uczniami szkoły podstawowej tutaj pobliskiej numer czterdzieści jeden poprzez przedstawienie w jakiś sposób też przybliżyć to, co się tak naprawdę w czasie świąt Bożego Narodzenia stało. Słyszymy, że coś nam tutaj jeszcze to poszumuje, to coś tam szczela, dlatego no, przymknijmy ucho i oko na takie rzeczy, a skupmy się na tych treściach, które teraz tutaj będą przedstawiane.
Słuchaj, wnuczku, a może...
Yy, czekaj, tak, ta jest dobra.
Albo wiesz co, może ta jednak będzie lepsza, ma więcej gałęzi.
Mm, No, też jest ładna.
Czego ty tam cały czas szukasz w tej komórce? W ogóle nie patrzysz na drzewka.
Patrzę, dziadku, dostaję cały czas S M S-y, wiesz.
Wy młodzi to teraz chodzicie jacy rozkojarzeni, wpatrzeni w te komórki i z tymi kabelkami w uszach.
Tak, wiem, jak ty byłeś młody, to cała ulica bawiła się razem i tak dalej. Teraz jest trochę inaczej, inne czasy.
Ale to chyba ma znaczenie, jaka choinka będzie przez całe święta stała w domu i przy jakiej choince zje się kolację wigilijną, przy jakiej choince będzie śpiewać kolędy i spędzać rodzinne wieczory.
No tak, niby ma, ale...
Ale co?
Ale teraz to już inaczej te święta obchodzi. One są bardziej takie symboliczne. Na przykład ty zawsze opowiadasz, że w czasie świąt ze znajomymi śpiewaliście kolędy, kto głośniej i kto zna najwięcej. My na Wigilijce w szkole jedliśmy chipsy i oglądaliśmy film. Teraz jest już zupełnie inaczej. Zresztą, nie wiadomo, co teraz myśleć o tych całych świętach. Niby, że narodził się Pan Bóg, a jakoś nie widać, że jest Bogiem. Bóg nie rodzi się w stajni i chyba dlatego ludzie się go w ogóle nie boją i w niego nie wierzą. Teraz trochę wstyd mówić o takich rzeczach. O świętach, o Bogu, o Kościele. Lepiej się nie wychylać, lepiej dać spokój.
Wiesz co, opowiem ci pewną historię. W pobliżu Betlejem żył chytry wilk. Pasterze, pasący tam swoje owce, wiedzieli o jego istnieniu. Dlatego każdego wieczora wystawiali straże. Wilk był głodny, zły i sprytny. Bali się go wszyscy w całej okolicy.
Ach, strasznie męczące to wypasanie owiec. Wciąż trzeba mieć je wszystkie na oku.
Oj tak, nie ma chwili wytchnienia. Wciąż od nowa trzeba je przeliczać.
Tym bardziej teraz, bo znowu widziano w okolicy groźnego wilka. Z pewnością będzie chciał zaatakować nasze stada. Bądź co bądź, są bardzo łatwym celem.
Trudno. Trzeba będzie czuwać nawet nocą. Będziemy się rozgrzewać przy ognisku.
A miała to być wyjątkowa noc, święta i błogosławiona. W tę noc miał przyjść na świat Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. I oto nagle na pilnujących swoje trzody pasterzy z nieba padło jasne światło. Okazało się, że przybyli do nich aniołowie, głosząc radosną nowinę.
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Widziałeś to, co ja? Tyle aniołów naraz, a jacy byli piękni.
Tak, a słyszałeś, co powiedzieli? Mamy iść do miasta Dawida. Chyba chodziło im o Betlejem. To tam narodził się Zbawiciel Pan.
Tak, chodźmy jak najszybciej odszukać to dziecko.
Gdy pasterze odeszli, pojawił się wilk.
Hmm, pasterze zostawili swoje owce bez opieki. Tego jeszcze nie było. No cóż, zanosi się na obfitą kolację. Najpierw powoli będziemy je zagryzać. Zaczniemy od najmłodszej. Ale gdzie poszli pasterze? Coś bardzo ważnego musiało się stać. Nigdy nie zostawiali swoich owiec. Hmm, trzeba to sprawdzić.
Wilk co prawda był głodny, ale jeszcze bardziej był ciekaw, co takiego się stało, że pasterze zostawili swoje owce. W bezpiecznej odległości ruszył za pasterzami.
Pasterze dotarli do Betlejem i pokłonili się przed Dzieciątkiem Jezus.
Witaj, niewiasto. Jak to możliwe, że urodziłaś dziecko w szopie dla zwierząt?
Aniołowie, którzy ukazali się nam z nieba, powiedzieli, że dziś ma się tu narodzić Zbawiciel świata.
Witajcie! Wraz z moim małżonkiem Józefem zmierzaliśmy na spis ludności, ale nadszedł dla mnie czas narodzin. Szukaliśmy bezpiecznego schronienia, ale nikt nas nie przyjął. Ufam jednak Bogu, że nas nie opuści.
Chcielibyśmy wam pomóc, ale sami nie mamy zbyt wiele.
Jesteśmy głodni i zmarznięci, a znikąd nie mamy pomocy.
Pasterze, poruszeni trudną sytuacją tej rodziny, złożyli im swoje skromne, ale serca płynące dary. Jeden z pasterzy dał dzieciątku ser, drugi swój kożuch. Pożegnali się z Maryją i ruszyli w drogę powrotną. Po wizycie pasterze ku zaskoczeniu wszystkich w szopce zjawili się zacni goście, trzej królowie. Przybyli oni z dalekich krajów, by spotkać nowonarodzonego króla. Ofiarowali oni dzieciątku swoje dary: złoto, kadzidło i mirrę. Pokłonili się pokornie i odeszli. Kilka chwil później, zmęczeni, Maryja i Józef zasnęli. Wtedy pod stajenkę zakradł się wilk.
O, a co to za dzieciątko? To o wiele smaczniejszy kąsek niż te owieczki. Wreszcie zaspokoi mój głód. Rozpłynie się w ustach.
Wilk ruszył przed siebie. Cichutko szedł do stajenki. Nikt go nie zauważył. Tylko dziecię Jezus patrzyło na niego. Zaczął się zbliżać, już był przy żłobku, błysnęło jego zęby i... Gdy wilk atakował, dziecię Jezus szybko wyciągnęło rączkę i pogłaskało go po pysku. Pierwszy raz ktoś z miłością dotknął sierści wilka. Ten pierwszy dotyk miłości zmienił jego serce.
Mm, nie rozumiem.
Bo widzisz, wnuczku, mówisz, że teraz lepiej w ogóle nie mówić o świętach, o Bogu, bo wszyscy się śmieją i nikogo to nie interesuje. A wiesz, czemu tak jest? Bo ludzie nie znają Boga, nie wiedzą, jaki On naprawdę jest. Widzisz, gdy wilk atakował małego Jezusa, nie wiedział, że Jezus go kocha. Dziś dużo ludzi woli nie mówić, nie wierzyć w Boga, bo nie wiedzą, że Bóg ich kocha. To małe, słabe dziecko, jak powiedzieć o Jezusie. Później umarło na krzyżu i zmartwychwstało z miłości do nas za nasze grzechy. Bóg zawsze odpowiada miłością. Byłoby naprawdę pięknie, gdy ludzie na swoją miłość chcieliby odpowiedzieć. Wtedy z pewnością nie byliby dla siebie wilkami. Mieliby serce pełne miłości. Chodź, musimy wreszcie wybrać jakieś drzewko. Robi się późno.
Narodziłem się nagi, mówi Bóg, abyś ty potrafił wyrzekać siebie samego. Narodziłem się ubogi, Abyś ty mógł uznać mnie za jedyne bogactwo. Narodziłem się w stajni, abyś ty nauczył się uświęcać każde miejsce. Narodziłem się bezsilny, abyś ty nigdy się mnie nie lękał. Narodziłem się z miłości, abyś ty nigdy nie zwątpił w moją miłość. Narodziłem się w nocy, abyś ty uwierzył, iż mogę rozjaśnić każdą rzeczywistość spowitą ciemnością. Narodziłem się w ludzkiej postaci, mówi Bóg, abyś ty nigdy nie wstydził się być sobą. Narodziłem się jako człowiek, abyś ty mógł stać się Synem Bożym. Narodziłem się prześladowany od początku, abyś ty nauczył się przyjmować wszelkie trudności. Narodziłem się w prostocie, abyś ty nie był wewnętrznie zagmatwany. Narodziłem się w ludzkim życiu, mówi Bóg, aby wszystkich ludzi przyprowadzić do Ojca.
Posłuchaj mnie, jestem dobrym pasterzem. Nie bój się i zaufaj mi. Ukochałem cię miłością wielką, więc nie lękaj się, ona cię uzdrowi. Bo góry ustąpią, pagórki się zachwieją, lecz moja miłość trwać będzie na wieki, mówi Pan. Ma litość nad tobą. Góry ustąpią, pagórki się zachwieją, lecz moja miłość trwać będzie na wieki, mówi Pan. Ma litość nad tobą.